Broń jest załadowana, złóż się. Prawą ręką trzymaj chwyt. Prawą ręką trzymaj chwyt. No odwrót. Okej. Dobra.
Ja nie używałam nigdy broni, więc nie, nie spodziewałam się, jaki to będzie impact na mnie, więc próbowałam ją trzymać, mięśnie wszystkie spięłam, denerwowałam się.
Gotowa?
Tak, gotowa.
Dobra. Trafiony.
Pierwsze buch, całe zniknęło, poszło. Ja mówię, dobra, już to mi trochę dodało otuchy, mówię, drugie, drugie.
Dobrze poszło, tak jest.
Trafiony. Trafiony. I trafiony.
Czyli co, ona wszystkie trafiła.
Wychodzi na to.
Bez względu jak oni będą szybcy, ja sama jestem z siebie zadowolona i rozpierdoliłam ten system. Cieszę się, cieszę się, mega się cieszę. Dobrze mi, no. A!
Dasz radę.
No fajny gest Rafała.
Taki pocałunek śmierci.
Kamil, ja ci niestety powodzenia nie będę życzył. Bo ty, Bo ty też innym nie życzysz powodzenia, także...
Wiem, mówię, że nie jesteś honorowy, także...
Tylko tyle chciałem ci powiedzieć.
No, spoko. A ja wam życzę powodzenia wszystkim.
Oby było szczere.
Dobra, możecie skończyć przy szkole?
Jesteś gotów?
Gotów.
Start. Jeszcze raz.
Od początku?
Tak.
Lecę, nie? Po prostu. Ja po prostu jak mam misję, to sobie lecę, nie rozkminiam. Robię od punktu A do punktu B. Jedno kończę, okej, zmiana klapki, myślenie, teraz co innego. Wyłączam się, potem znowu sprint. Przyspieszenie, zwolnienie to jest naturalne w sportach walki, także nie jest mi to obce.
Patrz, co on robi.
Ja p***, nie wierzę.
Po co, k***a?
Tylko że najgorsze jest, że on sobie nie zdaje sprawy, że on się tak pogrąża takimi rzeczami, on się tak upokarza tym. Nie no, rozjebał, wiesz? Rozjebał mi łeb.
Wybrał bardzo trudną metodę.
No, tutaj na, na, na fizyczną, tak. No lepiej by było przejść.
Dalej.
Idzie jak wąż. Bardzo szybki.
Jak jesteś pewny, to dalej.
Do stołu, weź co masz wziąć, na stanowisko. Złóż się.
Gotowy? Tak. Może strzelać. Pudło. Pudło. Trafiony. Pudło. Trafiony.
Ale to właśnie jest konsekwencją tego, że podjął fatalną decyzję.
Bo przeciążał swoje przedramiona, które no niestety mają wpływ na ściąganie języka, spustowe trzymanie broni i tak dalej.
Prędkość nie jest kluczowa. Myślenie jest kluczowe.
Rundki. To dwanaście okrążeń.
Za każdy niecelny strzał rekruci muszą przebiec trzy pętle między beczkami.
Jeszcze trzy.
Dajesz. Czas stop.
Finalnie będzie ok, na finał starczy. Zobaczymy. Jestem dobrej myśli.